Więc lecimy z sztosik luźnym strzelaniem. Po prostu takie strzelanie z ogromnych petard od Damianapiro. Ej, patrz.
Czekaj, czekaj.
Funkę FP5.
Czekaj.
Widziałeś to?
Bo chcę luźne strzelanie nagrać.
I patrz, widziałeś to? To są te z mega dobrą flarą i w ogóle.
Wow, tak, to ja nimi strzelałem.
To są mega fajne, mi się podobają.
Luźne strzelanie takie.
I ogólnie to jest jeszcze single shot, jakieś takie pierdoły, no i lecimy z tym koksem.
Tak. Wow, to jest niemiecki, nie?
Mhm, od tego, od Dragon Fireball.
Luźne strzelanie będzie.
Lecimy.
No. Myślę, że...
Może weźmy od tych, które myślę, że będą słabe, czyli Super Banksy, bo to są z CE.
A spróbujmy to ułożyć. Spróbujmy to ułożyć i zobaczymy, czy mamy rację. To tak, to będzie najmocniejsze chyba, nie?
To tak, Bolid, Super Banks, nie, myślę, że tak, tak i tak. Myślę, że tak to będzie.
Czekaj, to jest ten najmocniejszych?
Mhm, a to jest się nie liczy, bo to nie petarda.
To się nie liczy. Dobra.
Dokładnie, czyli lecimy, Bolid.
Lecimy.
To damy na razie blisko, bo nie ma co daleko tego uciekać. Zobaczymy, jak raczej flara tu wypadnie.
Wyrzutnia konfetti w sumie.
No ale lącik w sam raz. O, zgasł.
Zgasło, no.
Zgasło? To trudno.
No to rzeczywiście najbało.
Dobra, więc nie wypał, więc zrobiłem takie jakieś dziwną figurę, żeby to nam się zapaliło. Jest, zapaliły się. O, ale gipsem walna. Najpierw wybucha EC05, a później to duże bydle. W sumie całkiem podobnie. To duże może troszkę mocniejsze, ale to taka minimalna różnica. Super Banks z CE.
Poczekaj. Może włącz się. Włącz się.
Ale to zanim położę, zanim wszystko.
Teraz lecimy Super Bank CE.
Zobaczymy, czy będzie miał ładniejszy, ale ląd.
Szybki?
Jeszcze kozacki. Ło.
NWP.
Nie, CE. Ło, gips leci, uważaj.
A, dobra.
<laughs> Jakie skurczysyństwo chore.
Ja byłem pewien, że to jest NWP i się tak przestraszyłem.
Nie, NWP takiej ładnej flarki nie miał. Dragon Boom.
Jak to nie miał? Miał.
Aż takiej to chyba nie, ale...
To jest jaki?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, bo ja strzelałem z nowych i to jest porażka. To będzie stary.
Chyba nowy raczej, bo te stare miały takie ciemniejsze kolory. Stary.
Wiedziałem.
Stary skurczybyk.
Aż mi włosami miotło.
I teraz gigant. Nasz gigant tutaj dzisiejszego strzelania. Proszę bardzo.
To jest piękna petarda.
Z nabożną czcią.
Rzucaj, rzucaj.
Nie, nie rzucam.
Takie luźne strzelanie. W sensie rzucaj, chciałem powiedzieć odpalaj. O, ale pięknie.
<laughs> Ale się zajarowywuje ładnie. Nie. Jak to nie wypał, to się obrażę na amen.
Nie gadaj.
Dokładnie tak, 10 minut później. Ja tego nie będę już naprawiał, bo to trochę sensu nie ma. Odpalimy sobie po prostu FP5 obok tego.
Może wybuchną obydwie. Piękna flara i długa.
Uj.
O fuck! Poszły obydwie! Dostałem w głowę jakimś gównem.
Moje uszy, nie.
Poszła masuwa. Ej.
Lody jadą. <laughs> Haha.
Jak walnęło.
Zobaczcie, co tu się stało.
Ale masuwa poszła, ty!
Piękne.
Pokażę wam, czym w czoło dostałem, bo to gdzieś tutaj będzie. Ale kozak, ty! Gdzie jest to? Czekaj, tym dostałem w czoło? Nie, no to chyba...
Nie.
Ta, tym dostałem w czoło, ta.
Co to jest?
Nie wiem, ale było miękkie.
Fajne to jest.
A w sensie, że nie zabolało mnie, bo dostałem w kaptur.
Nie. Wow.
Ja, będzie widać na filmiku, jak leci mi to prosto w głowę.
Kozak.
Dobrze, mam okulary. Dobra, taki ciekawy single shotcik od Dragon Fireworks.
Niemiecki, fajny.
Tutaj Paweł ten C, ale jest bardzo stary, z 2013 roku.
Okej.
To odpalamy. Normalnie, żeby sobie w górę poleciał.
Fajne, luźne strzelanie.
Po tej masówce to już...
Tak. Myślę, że będzie tylko jedna ciekawsza rzecz dzisiaj.
Nie wiem, czy na... Oj, no tak, może być. A to był taki ala efektowy, jakiś tam efekcik miał, ale był...
Ale kilka tych.
No, dosłownie 5 kulek kolorowych, nie wiem, czy będzie cokolwiek widać.
Tak.
Ale nie był zbyt głośny.
Nie był zbyt głośny, no.
Taki niemiecki single shotcik.
To lecimy z luźnym strzelaniem. Palimy.
Dokładnie. Takie luźne nawalanie, tutaj widzicie petard, którymi będziemy strzelać.
No.
Dobra. Więc zaczynamy. Ja rzucam jako pierwszą C4.
I lecimy.
Nie, za blisko o wiele. Co?
Co to było?
Co było?
Co to tak? Piszczy mi w uszach jak... Co tak walnęło?
Nie wiem, nic, wszystko tak podobnie dosyć.
Lol, ładnie, nie. Jakoś mocno.
A może Dum Bum 2G, bo tam był, ale to w sumie nie jest aż taki mocny.
Nie.
A to jest jakieś słabe.
To jest słabiutkie.
A jednak i tak fajne.
Ale mi piszczy.
Ło, ale kozak.
Aha, wiem.
Dobra, więc po tym luźnym nawaleniu to będzie koniec tej pierwszej części luźnego strzelania i będziemy zaraz lecieć z drugą, czyli pewnie z karabinkami na bunkrze. A na koniec tego mogę odpalić wirka.
Ale dawaj.
To jest śmieszne i to jest fajne. To się lubi, w sam raz na zakończenie.
Jeden.
No a ile?
Dwa. Dawaj dwa.
Dobra, to na 3-4.
Trzy, cztery.
Yo!
Ale to jest fajne.
To jest Keller.
Tak, hellerowskie te.
Ale niemieckie, niemieckie, no.
No, to jest 10, ten pomarańczowe pudełeczko.
Świetne są.